Witam wszystkich hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Dzisiaj jest koszowanie na lot numer siedem. Także ja po piątym locie zakończyłem. <clears throat> Nie było sensu, że tak powiem. Bo to sezon i tak na, na początku rozwalony przez tą ptasią grypę. Inne oddziały pięćsetki, a my zaczynaliśmy praktycznie. I jak mówiłem już na początku, no w maju, że będzie plan, tylko żeby to trochę przelotować. Biorę się za młode. Też tak było, po piątym locie skończyłem. Niedziela, sobota, przepraszam. Kompanko młodzieży. Mogę też nalać w sumie drugim. Dobra, ta woda tutaj chwilę tak o, na słoneczku. Sól rzucona. Zanim tam wlejemy. A dalej młodzież. Młodzieżowa. Młodzieżowy jest tutaj w tym gołębniku około tam pięćdziesiąt ponad. W tamtym miałem czterdzieści jeden. czterdzieści jeden było. Raz wypuściłem o czternastej, przyjechałem z roboty. Że tak powiem, i wypuściłem. I to był błąd wtedy. Bo trzech nie było, ale policzę. Nie wiem, czy coś doszło. Trzech tutaj nie było, gołąbki zaszczepione mykosalmowirem i na ospę. I za, za jednym razem szczepiłem na to i na to. Wcierałem w nóżkę na ospę, a tutaj zastrzyk mykosalmowir wszedł. O. I tyle. Że lotniki, lotniki też nakarmione, napojone. Wczoraj tutaj doleciał ten <clears throat> przed dziewiętnastą. Samczyk dwuletni. A tak to jak widać mają jajeczka. Mają jajeczka i siedzą sobie w półkach. Za jak za chwilę te jajeczka tam powiedzmy parę dni i te jajeczka wezmę, wyrzucę. Już siedzą, mają spoczynek z tyłu, mają wolierę. Niech sobie oddychną.
Tamte lotniki będę kąpał jutro. A tam im z tyłu na wolierę wstawię miseczkę. I tyle. A tu oddział jutro locik mają. Spychający <clears throat> mocno na północ. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. A ten tu co? Łeb sadził. Ej. <laughs> Na główkę skoczył. Trafił. Trafił w kratkę. Weź tu nie bądź ratownikiem, kurde, ja się kąpią. Zobaczymy, jak to wyjdzie ten loty młodych. Mocno, ostro się przygotowywuje. Jak każdy przed lotami. W lotach wychodzi to inaczej. Ale nie, na młode. Jeżeli chodzi, jeżeli, <clears throat> jeżeli chodzi o loty starych, to pierwszy raz tak odpuściłem, że tak powiem. No tak naprawdę nie było sensu już to lotowanie. A ten jeden na ten czwarty, na ten piąty lot miałem szykowane na pięćset, w ostatniej chwili została zrobiona trzysetka. Gołębie wszystkie poprzechodziły, tak jak mówiłem, że będą szły z południa, ze wschodu, to wszystkie szły ze wschodu. Także jakoś tam się poschodziło towarzystwo, ale to są braki. Zresztą chyba jak wszędzie. I nie ma sensu, to nie ma sensu. Mówiłem, że przelotuję pięć lotów, pięć lotów leciałem. Jeżeli by tam <clears throat> maratony były jeszcze w planie coś, to bym leciał dalej, ale nie było. Wszystko takie krótkie, to jedna pięćsetka była ta ostatnia pięćset sześćdziesiąt, to chyba do mnie. Też uczciwy dystans. No, a rozpłodowe tutaj mam, to są samiczki. Tę wodę im włożyłem, za chwilę im tam do tyłu ją dam. Tu są samiczki. Mają ten regał, se siedzą. Tam z tyłu są, tam jeszcze nie sprzątałem z tyłu, ale tam są z tyłu samce. I tak sobie siedzą. Tyle. Tu ustawiłem sobie, tu sobie ustawiłem <clears throat> rusztowanko, że mają taką balustradę. Młode chętnie sobie wychodzą. No to po to to ustawiłem, żeby tam wszystkie te młode wychodziły i faktycznie jak od, za pierwszym razem otworzyłem, to wszystkie te maluchy powyskakiwały. To sobie potem chodziły fajnie, spokojnie. No a teraz to już nie ma na czasu na, na, na spokój. Teraz trzeba je ostro oblatywać, za chwilę wywozić. Dzień w dzień, dzień w dzień, dzień do dnia. I coraz dalej, coraz dalej, tak żeby do pierwszego lotu dojechać tam do tego dystansu dwieście kilometrów, dwieście trzydzieści. Planuję myśli już dwa razy.
I zobaczymy, jak to wypali. Ile zostanie. Mówię, sto jest, tam niecałe sto. Jeżeli do lotu będę miał sześćdziesiąt, po lotach będę miał trzydzieści. Na roczne zostanie, po rocznych zostanie dziesięć, to jestem happy. Później dwulatki też coś się tam zginie. Bo ja tu dużo hodowli nie mam, ale, ale pomału, pomału do tych gołąbków trzeba dojść. <coughs> Wiadomo, człowiek coś tam kupi, czasami sprowadzi. <clears throat> W tym roku tam sprowadziłem, w zeszłym roku to sprowadziłem z Holandii, na razie nic nie mówię. Zobaczymy, jak się młode zachowają, czy godne uwagi będą. No i tyle w temacie. Także, że mówię, bardziej uszanowałem, <clears throat> bardziej uszanowałem gołębie niż tam jakiś wynik, powiedzmy. Na tym piątym locie nie powiem, bo spadłem, bo tam nie złapałem kompletu. Ale to nie była decyzja taka, że nie złapałem kompletu i nie lecę, tylko już tydzień wcześniej, już tydzień wcześniej myślałem i co niektórzy mnie namówili, włożyłem. Ale to było bez sensu już to włożenie. Bo mogłem odpuścić już przed tym piątym lotem, jak już było skrócone na pięćset, na trzysta, pięćset dwadzieścia. Ale trudno się mówi, no. Żeby mnie nie kusiło, to zaraz usunąłem spis ze zegara, bo mnie kusiło. Bo ja tam jest, jestem taki, pierwszy raz odpuściłem cokolwiek, w życiu nic nie odpuszczam. Uparciuchu jestem taki, że nawet bym dwa zawiózł chętnie, jakby były ostatnie dwa, ale w tym roku bardziej mówię, gołąbki uszanowałem. Zobaczymy, jak to się, czy to się odzwierciedli na w przyszłym roku. To wszystko będziemy wiedzieć, czy warto nieraz odpuścić, czy nie. A tam jak ktoś tam będzie pisał, że coś tam nie mogłem ulecieć, czy coś. Jak sobie piszę, pozdrawiam od razu, go pozdrawiam z góry, zdrówka życzę. <laughs> Bo dużo jest takich wśród hodowców nienawiści. A mnie to nie dotyka, że tak powiem. Ja tu mam swój, kurde, kodeks hodowania i tego się trzymam. Wiem, że coś tam kiedyś w życiu może będzie z tego. I wiem, co mam w gołębniku. Także ja jestem zwolennikiem, mówię, tych dalszych lotów. Te krótkie tam, o, można traktować jako trening, ale nie można ich lekceważyć. Że młodziki się wykąpią, wieczorem będą miały oblocik. I tak robiłem, że tamto wypuszczałem osobno, to osobno, wieczorem mają wspólny oblot.
Karmę ile bym nie nasypał, to się zabijają, że tak powiem. W ręcach nie są chude, nic, takie fajne są. Także zawsze co roku to mówię i zawsze to mówię przy młodych, jak przy bombie. Bo dzisiaj są, jutro może ich nie ma. Może ich nie być już. I oczy obserwować i no jakiś się wyróżnia. Jeden choćby, to już trzeba działać, żeby się coś tam nie rozkręciło. Przynajmniej w mojej hodowli tak jest. Ja tu mam, mówię, kiedyś, kiedyś to może jakoś to, nie wiem, może tam paru hodowców kiedyś dzwoniło, się pytało. O, tu jest mój przepis na zdrowe gołębie. Moje, wymyślone przeze mnie, przestosowane, działa niesamowicie. Ogólne takie prozdrowotne, natrawienie, no to wszystkie takie. Wiadomo, ornitozę to nie wyleczy, ale jeżeli chodzi przy tych chorób, przy gołębie młodych, to to jest baja. I to się nie psuje, nie nic. Do wody i na karmę. Jak widzę, że coś się dzieje, to do wody i na karmę. I naprawdę na drugi dzień jest wszystko w porządku. Po jednym dniu, po jednej nocy. Człowiek kupi jakieś gówno, środki jakieś, kurde. Już nie będę przeklinał, bo jak widzę te środki, niektóre takie niby leczące gołębie, to jeszcze bardziej człowiek je udobija. Także nazrywać sobie czekolad tam. Sama natura tam jest w tym, co, co, co pokazałem. Sama natura. I nic więcej. O, tu się pokąpały, tu się pokąpały. Także nie zanudzam soboty. Loty młodych na pewno będę nagrywał, bo mówię, tu nagrywałem, ale jednego lotu tylko nie nagrałem. A tak to nagrywałem. A loty młodych będę nagrywał wszystkie, bo już mówię dzisiaj, że wszystkie polecę. Bo że choćby miałbym, miałoby się coś tam stać, jakieś huragany miałoby wytargać gołębie, a na pewno jeden przyleci, jednego zakoszuję. Także miłego weekendu, dobrych lotów jutro wszystkim życzę. Do następnego filmiku. Dobry lot. Pozdrawiam.